W co wierzysz?
W siebie. <laughs> Nie, ja, jeżeli pytasz o bóstwo, to nie wierzę.
Ale no jak to?
Nie.
Przepraszam, stop. Jeżeli wierzysz w siebie, no to to już jest bóstwo, tak? Jakby spójrzmy. <laughs> Bogini.
No dobra.
<laughs> Queen.
W co wierzę? Nie wiem. To jest trudne pytanie. Nie wiem, czy mi się nawet chce rozwijać ten temat, bo to jest długi temat. Możesz tak dłubać, no bo można wierzyć w jakąś taką swoją energię, nie wiem.
Ale wierzysz w przeznaczenie? Wierzysz w to, że jesteśmy tutaj z jakiegoś powodu? Że mamy jakieś coś do przesłania?
Skoro jesteśmy tutaj od kilku tysięcy lat i to tak jakby...
To ty już tu tyle jesteś?
No przecież botoks, kurwa.
<laughs> Wiesz co? Nigdy bym nie powiedział.
Filery, lasery, fotony. Nie.
Nie wyglądasz więcej niż 2,5 tysiąca.
Nie, ale jako gatunek ludzki, skoro jesteśmy tutaj już te parę tysięcy lat, a dopiero od 2025 liczymy to takie niby ważne dla niektórych osób sprawy. Czy ja wiem, czy to jest przeznaczenie? Bo zobacz, że ciebie nie będzie przykładowo za 50 lat.
Pewnie się... Ja będę zawsze.
Mówimy przykładowo.
Ja nigdy nie umrę.
Nie będzie ciebie za 50 lat, twoi najbliżsi będą cię pamiętać, ale oni odejdą i nikt nie będzie cię pamiętał.